Trzy telefony z lat 90., o których marzyli Polacy. Nokia 3210 to był prawdziwy hit końcówki dekady. Telefon, który nie miał antenki, co wtedy uznawano za rewolucję. Miał proste menu, długą baterię i oczywiście kultową grę Snake. W szkole, w pracy, w autobusie. Kto miał Nokię 3210, ten był kimś. Jaki telefon miałeś w latach 90.? Napisz w komentarzu. Nokia 811, czyli słynny banan. Charakterystyczna, lekko wygięta obudowa i wysuwana klapka sprawiały, że wyglądała jak z przyszłości. Po Matrixie każdy chciał mieć właśnie ten model, choć jego cena w Polsce była zaporowa. Widziano go głównie w rękach ludzi z zachodu albo nowobogackich biznesmenów. Ericsson T28s. Smukły, elegancki i wyjątkowo lekki. Telefon z klapką, która zamykała się z charakterystycznym kliknięciem. W tamtym czasie uchodził za synonim luksusu i prestiżu. Wielu kupowało go nie z potrzeby, a po prostu po to, by się pochwalić.